Na jakiej stronie będzie?
Julka, co teraz robisz?
Um, splątuję wodę z ogniem.
O, jaki energetyczny łańcuch.
Naprawdę energetyczny.
Natalka, co trzymasz w rączce?
Walkę z rakiem.
O, pokaż, gdzie jest walka z rakiem. Super. Patrycja, potrafisz wymienić tutaj symbole tych kolorów?
Potrafię, na przykład pomarańczowy to jest zdrowie, czerwony jest ogień, niebieska jest woda, zielony to jest drzewo, żółty to jest energia, fioletowy to jest
Pokaż. No szybko wymyśl jakieś swoje własne.
też zdrowie.
No na przykład, prawda?
No.
A fioletowy może być woda i ochrona wód i oceanów. Fioletowy?
Może być.
Może być, prawda? Fioletowy również może być jako niebo.
Może być.
Fioletowe niebo czasami jest.
Biały śnieg.
Nad ranem mam.
Biały śnieg. Oczywiście nie mamy białych balonów, bo wokoło jest bardzo biało. Ależ długi łańcuch energii związaliście. Super.